Choć temat przeszłości Dagmary Kaźmierskiej nieco ucichł, to wzbudza ogromne emocje. Celebrytka zdaje się nic sobie z tego nie robić, co potwierdzają jej ostatnie działania w internecie i relacje na social mediach. Podzieliła się podobizną siebie i Marcina Hakiela zrobionymi na szydełku. Ostatnie tygodnie dla Dagmary Kaźmierskiej z pewnością nie są najłatwiejsze. Celebrytka straciła niemalże wszystkie angaże w telewizji, a wszystko za sprawą nowych faktów na temat jej przeszłości. Na jaw wyszły niezwykle brutalne opisy działań Kaźmierskiej, które wstrząsnęły opinią publiczną. Obecnie królowa życia przebywa w Egipcie, gdzie odpoczywa od medialnej nagonki na jej osobę, żyjąc pełnią życia. DagmaraKaźmierska została wymazana z Tańca z gwiazdami. Teraz publikuje prześmiewczą relację. Choć od początku tegorocznej edycji Tańca z gwiazdami Kaźmierska była jedną z głównych postaci, to po wyjściu afery Polsat postanowił przemilczeć sprawę. Celebrytki zabrakło również w finałowym odcinku, gdzie w każdej edycji na koniec występują wszystkie pary, które brały udział w tanecznym show. DagmaraKaźmierska postanowiła opublikować na swoich social mediach maskotki przypominające ją i Marcina Hakiela, wykonane przez jedną z internetowych artystek zajmujących się tego typu rękodziełem. Kaźmierska opublikowała wymowną relację. Dajcie mi jeszcze chwilę. Obecnie, co widać po relacjach na social mediach, DagmaraKaźmierska przebywa w swoim domu w Egipcie. Na temat sprawy dotyczącej swojej przeszłości wypowiedziała się do tej pory tylko raz, prosząc o cierpliwość. Po raz kolejny postanowiła uspokoić swoich fanów, że niebawem wypowie się szerzej w tym temacie. Zaprzecza również temu, jakoby miała uciec z kraju przed konsekwencjami. Kochani, dla tych, co jeszcze we mnie wierzą, dajcie mi jeszcze chwilę. Pseudonim. A dla snujących teorie spiskowe, nie uciekłam z kraju, bo nie mam przed kim bądź przed czym.
Po prostu jestem w domu, gdzie mieszkam od lat kilku, napisała na Instagramie Kaźmierska.